Witam ponownie, Adam Rak i to warto wiedzieć. Co warto wiedzieć na rozpoczęciu dzisiejszej sesji? Oczywiście warto wiedzieć, jak zakończyła się pierwsza sesja tygodnia, a ta, jak się tego spodziewaliśmy, nie przyniosła zbyt wielkiej zmienności na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Wyniki pierwszej tury wyborów prezydenckich nie wpłynęły znacząco na sentyment inwestorów na polskim parkiecie, a polski parkiet no wczoraj delikatnie w górę. WIG dwadzieścia zyskał wczoraj pięćdziesiąt siedem setnych procent, co no cóż, jest kontrowersyjnym wynikiem. De facto jesteśmy powyżej kreski, czy byliśmy wczoraj powyżej kreski, natomiast patrząc na parkiety zachodnie, no tutaj e, chociażby niemiecki DAX zyskał wyraźnie ponad jeden procent, więc również tutaj pozostaje taki pewien niedosyt, jeżeli chodzi o G P W. WIG dwadzieścia delikatnie w tym momencie w górę nadal, tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć punktów. Znajdujemy się natomiast, wydaje się przynajmniej, znajdujemy się w takiej formacji trójkąta, trójkąta zniżkującego. Ten trójkąt po tak drastycznych wzrostach, jakie obserwowaliśmy w, no cóż, ostatnich tygodniach, w ostatnich miesiącach, de facto powinien być formacją kontynuacji. Więc tutaj czekamy przede wszystkim na ponowny test tysiąca ośmiuset dwudziestu punktów i zobaczymy, co później. WIG dwadzieścia to jednak nie jedyny indeks, na który warto patrzeć, jeżeli chodzi o warszawski parkiet. Nieco gorzej, chociaż podobnie poradził sobie warszawski indeks giełdowy, czyli ten szeroki indeks, który zyskał wczoraj pięć dziesiątych punkta, pięć dziesiątych procent, przepraszam. M W I G M W I G sześćdziesiąt, M W I G czterdzieści, tak, M W I G czterdzieści, nie wiem dlaczego tutaj mi się pomyliło, ten zyskał sześćdziesiąt setnych procent, więc był najsilniejszym indeksem polskiego parkietu. Nieco słabiej i właściwie de facto najsłabiej poradził sobie indeks najszerszy, czyli S W I G osiemdziesiąt. Spółki wchodzące w skład tego indeksu doprowadziły do spadku indeksu o dwadzieścia pięć setnych procent. Natomiast wydaje się, że no cóż, z końcem miesiąca, z końcem kwartału i z początkiem de facto wakacji wchodzimy właśnie w ten taki okres wakacyjny. Spada zainteresowanie G P W, bowiem wczoraj na szerokim rynku obroty sięgnęły zaledwie siedmiuset dwunastu milionów złotych, co już jest czwartą sesją o tak niskich obrotach, czwarta sesja poniżej miliarda złotych obrotu. No, nie napawa optymizmem, nie napawa również ochotą do inwestowania. Wydaje się, że G P W przechodzi właśnie w ten tryb wakacyjny, w ten stan takiego marazmu i delikatnej, delikatnej narkolepsji, można rzec. Patrząc na poszczególne spółki, zwróciłbym uwagę właśnie na Lotos, który wczoraj zyskiwał cztery i dwie dziesiąte procent. Była to reakcja na doniesienia, doniesienia Reuters, wciąż nieoficjalne, wciąż niepotwierdzone, natomiast Reuters przekonuje, że Orlen, P K N Orlen otrzyma od Komisji Europejskiej zielone światło w sprawie przejęcia Lotosu. O tym przejęciu było głośno w pierwszej, na początku tego roku.
Orlen, zdaniem informatorów Reuters, zaproponował sprzedaż udziałów Lotosu w tak zwanym joint venture z B P. Termin na decyzję, czy Komisja Europejska ma czas do dwudziestego drugiego lipca, jeżeli chodzi o, o decyzję w sprawie, w sprawie przejęcia Lotosu przez Orlen. Oczywiście Urząd Antymonopolowy musi się wypowiedzieć. No i właśnie ten, ten monopol. Dla nas, dla, dla klientów, dla konsumentów monopol nie jest najlepszym wyborem, nie jest najlepszym wyjściem. Natomiast z punktu widzenia gospodarki, z punktu widzenia również samego Orlenu, który no, wczoraj delikatnie zniżkował dwie dziesiąte procent poniżej kreski, no dzisiaj również otwiera się dosyć niedźwiedzio. Również z punktu widzenia Orlenu przejęcie Lotosu może być całkiem atrakcyjne, może być, może doprowadzić do jeszcze większej powagi, jeszcze, jeszcze większej rozpoznawalności polskiego koncernu za granicą. Nieco słabiej, i to tak mówię z przekąsem, nieco słabiej poradziły sobie spółka, poradziła sobie spółka Eleven Bit. Spółka straciła wczoraj przeszło dziesięć procent, dziesięć i sześć dziesiątych, aby być tutaj dokładnym. Jest to prawdopodobnie reakcja na przesunięcie, przesunięcie terminu, a właściwie na poinformowanie o opóźnieniu prac nad projektem osiem. To nie jest tytuł, to nie jest, to nie jest żadna zapowiedź gry, chociaż o, o grze mówimy, jest to tylko i wyłącznie nazwa robocza, tajemnicza dosyć, projekt osiem. I co ciekawe, projekt osiem ma pojawić się już po premierach projektu dziewięć, projektu dziesięć. Tak przynajmniej wynika ze wstępnych ustaleń Eleven Bit Studios, a te chce wydać aż sześćdziesiąt milionów złotych na własne gry, konkretnie na trzy gry z własnego studia. Na projekty wydawnicze Eleven Bit wyda łącznie dwadzieścia pięć milionów złotych. To są słowa samego prezesa spółki, pana Grzegorza Miechowskiego. Mamy obecnie cztery projekty wydawnicze. Zakładamy, że nakłady inwestycyjne na te gry sięgną łącznie dwudziestu pięciu milionów złotych. Eleven Bit Studios, spółka wydaje się całkiem rozpoznawalna. Spółka, która w tym momencie testuje szczyty z maja dwa tysiące osiemnastego roku i wydaje się, że, że te okolice, przejdę jeszcze raz na, na wykres dzienny, te okolice mogą powstrzymać jakąś większą falę wyprzedaży, bowiem tutaj rzeczywiście znajduje się całkiem wyraźna strefa wsparcia. Wszyscy akcjonariusze Eleven Bits powinni uważnie obserwować właśnie tą strefę wsparcia pokonana. Może otworzyć drogę do poziomu czterystu dziewięćdziesięciu sześciu złotych, a być może nawet do, do średniej pięćdziesięciookresowej, która znajduje się w okolicy czterystu siedemdziesięciu trzech złotych.
No i właśnie, ten, ten projekt osiem, jak tutaj stwierdził wczoraj pan Miechowski, pomimo że zespół tworzący projekt osiem składa się ze znakomitych fachowców, to jednak dla tego zespołu jest to pierwsza gra, w związku z tym idziemy mniejszymi kroczkami niż zakładaliśmy wcześniej. Potrzebujemy więcej czasu na skończenie gry, więc istnieje tutaj szansa, że rzeczywiście projekt dziewięć, projekt dziesięć, które również są grami i to grami wydaje się wyczekiwanymi, pojawią się wcześniej niż ten projekt osiem. No a jeżeli chodzi już o samą spółkę, to w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku Eleven bit miała aż trzydzieści i pół miliona złotych przychodów ze sprzedaży, dziewiętnaście niemal sześć dziesiątych miliona złotych w wyniku EBITDA i prawie czternaście i, czy tam ponad czternaście i pół miliona złotych zysku netto, więc tutaj całkiem, całkiem atrakcyjnie. Spójrzmy sobie na Stany Zjednoczone, bowiem tam również ponownie, ponownie strach przed koronawirusem. Rzeczywiście Arizona zamyka na trzydzieści dni wszystkie bary, wszystkie kluby nocne, wszystkie teatry, a także siłownie w hrabstwie L A, w hra-, w hrabstwie Los Angeles. Zamknięte zostały wszystkie plaże ponownie. Tutaj czwartego lipca, no niestety, nie, Amerykanie nie spędzą na tej chyba najbardziej znanej plaży w Los Angeles, czyli El Matador. Natomiast Kansas ogłasza przymus czy, czy obowiązek noszenia masek. I właśnie te maski wydają się być całkiem atrakcyjną alternatywą, przynajmniej w opinii analityków Goldman Sachs. Ci stwierdzają, że rzeczywiście, jeżeli tutaj doszłoby do ogólnokrajowego obowiązku noszenia, noszenia maseczek, moglibyśmy uniknąć powtórnego lockdownu. O tym lockdownie już zresztą mówiliśmy w kontekście Stanów Zjednoczonych. Sam Donald Trump, sama administracja Białego Domu zapewniała, że tutaj ponownego lockdownu w przypadku, nawet w przypadku drugiej fali zachorowań nie będzie. Natomiast analitycy Goldman Sachs podchodzą chyba nieco bardziej um, realistycznie do tego pomysłu. Maseczki wydają się być ok. Doskonale wiemy tutaj, my Polacy, jak te maseczki działają, czy, czy, czy jak ludzie do tych maseczek podchodzą. Natomiast mimo wszystko, patrząc na to, co działo się wczoraj na wykresie chociażby S and P pięćset, to tutaj widać, widać chyba tą końcówkę kwartału i te wyciąganie, wyciąganie indeksów w górę właśnie pod koniec kwartału. Wczoraj S and P pięćset zyskało jeden i czterdzieści siedem setnych procent, notując czy meldując się właśnie w rejonie trzech tysięcy pięćdziesięciu trzech punktów. Odbiliśmy właśnie od tego niemal równego poziomu trzech tysięcy punktów, na który zwracałem także uwagę. E, jeszcze lepiej poradziła sobie średnia przemysłowa Dow Jonesa, która zwyżkowała w poniedziałek aż o dwa i trzy dziesiąte procent, a to za sprawą Boeinga, który tutaj zyskał aż czternaście i cztery dziesiąte procent. Jest to reakcja na testy. Testy certyfikacyjne modelu siedem trzy siedem MAX. Doskonale chyba pamiętamy zeszłoroczną aferę związaną z siedem trzy siedem MAX. Te były uziemione od marca dwa tysiące dziewiętnastego roku, a był to oczywiście efekt no, tragicznych wydarzeń, dwóch katastrof, w których łącznie śmierć poniosła aż trzysta czterdzieści sześć osób. Jeżeli doszłoby do ponownego uruchomienia czy, czy ponownego pozwolenia siedem trzy siedem MAX na, na loty komercyjne, wówczas Boeing ma szansę odrobić no, większą część tych spadków, które obserwowaliśmy od chociażby lutego dwa tysiące dwudziestego roku, chociaż tak naprawdę tutaj patrząc na, na ten marzec dwa tysiące dziewiętnastego roku, to tam też całkiem dynamiczne te spadki się pojawiły, więc jest co odrabiać, jeżeli chodzi o Boeinga. Całkiem, całkiem zaskakująco zadziało się również na Nasdaq Composite, a to za sprawą Facebooka. Facebook w ostatnich czasach, no niestety, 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 zmaga się z całkiem, no, ciężko tutaj znaleźć odpowiednie, odpowiednie słowo, natomiast można chyba rzec o takim bojkocie Facebooka. Facebook rzeczywiście tutaj ma całkiem spore problemy z reklamodawcami, którzy usuwają, czy, czy tną wydatki właśnie na, na reklamę na Facebooku. Wczoraj Facebook podrożał o dwa i jedną dziesiątą procent. Widać natomiast, jak mocno wyprzedany został Facebook w trakcie poniedziałkowej sesji, w trakcie piątkowej sesji, przepraszam, osiem i trzy dziesiąte procent pod koniec minionego tygodnia, a ten miniony tydzień również no, nie przedstawia się jakoś nadzwyczaj optymistycznie. Godzina dziewiąta dwadzieścia sześć, więc czasu nie zostało zbyt dużo, więc jeszcze, jeszcze krótko o miedzi. Rzadko mówimy tutaj o surowcach, a ten, ten rynek rzeczywiście potrafi zaskoczyć. Najlepszy kwartał dla miedzi od dwa tysiące dziesiątego roku. Ta, ten metal na, na giełdzie metali w Londynie utrzymuje się w rejonie dziewięciu, przepraszam, pięciu tysięcy dziewięciuset sześćdziesięciu dwóch dolarów za tonę. Te wzrosty de facto nieoczekiwane wzrosty no, są kosmiczne. Jeżeli tutaj chodzi właśnie o miedź, spójrzmy sobie na chociażby kontrakty, tylko może nie na, a na Comexie. Z początkiem, a właściwie z końcówką marca testowaliśmy okolice dwóch dolarów czternastu centów. W tym momencie jesteśmy na poziomie dwóch dolarów siedemdziesięciu centów.
Oczywiście ja tutaj mówiłem o, o giełdzie metali w Londynie, tutaj patrzymy na, na COMEX, amerykański parkiet, natomiast rzeczywiście ta miedź drożeje i wydaje się drożeć będzie, bowiem sentyment rynkowych, sentyment rynkowy jest całkiem optymistyczny. Wiąże się to oczywiście z ożywieniem gospodarki w Chinach. Dzisiaj indeksy P M I w Chinach delikatnie zaskoczyły. Wydaje się, że miedź również ma całkiem świetlaną przyszłość przed sobą. Oczywiście po delikatnej korekcie, ta korekta do okolic dwa pięćdziesiąt osiem mogłaby się odbyć. Czekamy oczywiście na jakąkolwiek korektę, aby dołączyć do tego byczego trendu. No i no cóż, miejmy nadzieję, że ten byczy trend się rzeczywiście utrzyma. Ja Państwu życzę wszystkiego dobrego w trakcie dzisiejszej sesji, samych zyskownych pozycji. Dziękuję za uwagę i zapraszam oczywiście na kontynuację programu.